Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Ja właśnie się szykuję, bo robimy kolejną sesję znowu, ale właśnie w tym tygodniu dostaliśmy body, które mam teraz na sobie w, w trzech odcieniach. Ten beżowy i off-white. I będziemy właśnie robić sesję tak, żeby wypuścić te produkty w przyszłym tygodniu. Wcześniej sobie zrobiłam właśnie włosy Dysonem, więc teraz chcę sobie zrobić kitkę, tak jak mam na wszystkich zdjęciach na stronie. Jeszcze z tyłu mam metkę nieodciętą, ale zaraz będę to robić. A to jest to body, które już widzieliście kilka razy, czyli z kwadratowym dekoltem i z tyłu wygląda to tak. Ja się czeszę i lecimy z tematem, a Wam życzę miłego dnia. Czarnego zdjęcia mamy już zrobionego, tego beżowego też. To jest odcień Sun Beige i on już był wcześniej dostępny, tylko że po prostu w tych body na ramionczkach, czy tam w topach. I tak on wygląda, proszę bardzo. Uwielbiam, w ogóle zrobiliśmy właśnie zdjęcie już tego czarnego i czarny już wylądował na kompie, żebym sprawdziła, że to wszystko dobrze wygląda i zdjęcia wyglądają świetnie, to body naprawdę wygląda przepięknie, no a beżowe jeszcze nie było na y, komputerze, ale też już widziałam w aparacie, że jest fajnie i bardzo mi się podoba, bo robimy właśnie na przykład takie foteczki i moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda, więc został nam już y, ostatni odcień, czyli Off-White, zaraz Wam pokażę. I proszę Państwa, Off-White, jak widzicie, już słońce tutaj wchodzi, więc muszę się śpieszyć, ale już zrobiliśmy zdjęcia, nagraliśmy to, co chciałam nagrać i myślę, że jutro pójdziemy chyba w plener, żeby też nagrać taki fajny film promocyjny, jako że wcześniej takie body na długi rękaw nie było u nas w sprzedaży. I jeszcze chciałam też na co zwrócić uwagę. No to oczywiście na dekolt, który jest kwadratowy, ale on jest troszeczkę mniejszy niż ten w naszym Body Classic. Jeżeli chodzi o lamówkę, to wygląda ona z bliska tak. I też to, co było dla mnie ważne, to długość rękawów. Jak widzicie, są długie, są takie super, więc też jeżeli jesteście wyższe, to powinno być y, ok. I to jest body, więc od razu daję znać, że też nie ma na razie topu yy, i nie mamy tego na razie w planach, więc to jest to, co możemy Wam na ten moment zaoferować. I jak zawsze ja noszę rozmiar S. Yy, będzie oczywiście rozmiar mniejszy, będą też rozmiary większe. Yy, no, więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeszcze raz obrót. Chciałabym nagrać jeszcze story na Instagrama, ale tam w miejscu, gdzie zawsze nagrywam, jest już słońce, więc niestety dzisiaj mi się tego nie uda, a żałuję, bo oczywiście odwalona jestem. Znowu mam przyczepione rzęsy, nawet fajne mi dzisiaj brwi wyszły. Włosy miałam lekko pokręcone, no ale Trudno. Co prawda jest dopiero piętnasta, no ale już niestety mam po nagrywaniu, więc teraz zabieram się za ogarnianie. W ogóle też zaraz e, przyjadą nasze mamy, więc odezwę się do Was później, ale w ogóle będzie super. Mam nadzieję, że vlog, dlatego też, że w poniedziałek wyjeżdżamy do Warszawy i ja mam sesję zdjęciową dla Gym Glamour e, i ona będzie trwała aż dwa dni, bo pierwsza będzie na siłce, druga będzie w studiu. Potem jeszcze jedziemy do Łodzi, do naszej szwalni. No i właśnie też miśki jeszcze na chwilę wracają do Żar, ale potem już przyjedziemy i chyba będziemy zostawać już na trochę dłużej, więc dzieje się. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał ten vlog, więc odzywam się potem. Słucham Cię. Przyszedłeś tutaj tuptać? No to zaprezentuj coś. Maltesersik, zaprezentuj coś. Aha. Powiedzcie mi, czy How You zmieniło jakoś swoich architektów, bo jakoś tak ładnie tutaj jest. I jest tyle ładnych rzeczy, że aż Alan był zdziwiony. Byłeś zdziwiony?
Tak, patrzę na klucze.
Aha, nie, to mi się akurat nie podoba. Ale zobaczcie, że w ogóle tutaj też są super fajne rzeczy. Ale tak wam jeszcze szybko pokażę. I to jest w ogóle chyba nowy, jakiś taki odnowiony salon w Pasażu Grunwaldzkim. Pakuję się właśnie na wyjazd. I to jest, słuchajcie, to co zabieram. Samo Gym Glamour. I przy okazji chcę wam pokazać walizkę, jaką mam. Więc czekajcie, to zapnę. Dlatego, że często są o nią pytania, jak ją widzicie na story. Ja mam ją z tej marki i jest naprawdę bardzo spoko. Co prawda, no widać, że jest używana, ale no tak to wygląda na lotniskach. I oczywiście kupiłam ją w T K Maxie, więc kupuję albo tej marki, albo Calpak. I jeżeli chodzi o Calpak, to miałam już z cztery walizki od nich i naprawdę są spoko. Ale jeżeli chodzi o jedną rzecz, na którą zawsze musicie zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o walizki, to to, czy mają podwójne kółka, bo pojedyncze kółka są naprawdę beznadziejne i strasznie ciężko się wtedy prowadzi walizkę, a jak kupicie taką, gdzie macie podwójne kółka, to będzie super. Dobra, dojechaliśmy już, byliśmy jeszcze w międzyczasie w Łodzi, w naszej szwalni. <clears throat> Jak straciłam głos aż. Jesteśmy w hotelu Moxy, więc wam pokażę, bo to jest taki bardzo oryginalny, fajny, klimatyczny hotel. Trochę kojarzył nam się z tym, w, który, w którym byliśmy w, Am-, w Amsterdamie, tak. W Amsterdamie, więc już wam pokazuję pokój. Tu było właśnie lustro, tu jest wejście i zobaczcie, tak wygląda łóżko, bo mamy pokój dwuosobowy. W ogóle fajne są te zagłówki.
I z drugiej strony to wygląda tak. Bardzo podobają mi się też pod te podświetlenia. I zobaczcie, że łazienka jest w takim naszym klimacie. Mega! Właśnie pierwszy raz ją widzę. Widziałam tylko e, prysznic. Fajnie. Więc tak wygląda tour e, po hotelu. Ja już się rozłączam, zmywam się i lecimy spać, bo jest chyba w pół do pierwszej, a jutro zaczynamy rano sesję z Gym Glamour, więc nie mogę się doczekać i do zobaczenia jutro. I już jesteśmy na sesji, dzień pierwszy, zaczynamy od sesji na siłowni. Zobaczcie w ogóle, jaka jest świetna, zaraz Wam pokażę lepiej. Make-up zrobiony i dzisiejszy outfit, czyli wszystkie nowości, które jak Wy to oglądacie, są już dostępne na stronie, ale pokazuję Wam teraz miejscówkę. Zobaczcie, jesteśmy dzisiaj na siłowni Training Lab w Warszawie i super miejscówka, tam już są pierwsze zdjęcia, ale mega mi się podoba to miejsce. Wróciłam do hotelu i słuchajcie, jedyne, o czym marzę, to żeby zmyć makijaż. Wykąpałam się już, ale chcę zrobić ten makijaż z Wami, dlatego że chcę Wam w międzyczasie jeszcze pokazać jedną rzecz. Pomyślałam, że to będzie idealne miejsce, żeby Wam to pokazać, bo chcę mieć super fajnie oczyszczoną skórę, więc jak zwykle najpierw zaczniemy od demakijażu. A w ogóle to zobaczcie moje brwi. Miałam robione je tym mydełkiem z Apolki. I wcześniej nie, nie używałam go w ogóle, ale muszę Wam powiedzieć, że faktycznie trzyma te brwi na mur beton, więc zobaczymy, jak będzie mi szedł demakijaż. Używam e, oczywiście tego z Inimini balsamu. Mam też kępki, ale też spróbuję sobie to e, rozpuścić właśnie tym balsamem. Ale mam dosyć taki konkretny makijaż twarzy, więc po prostu nie mogłam się doczekać, aż będę mogła sobie to wszystko zmyć. Dzisiaj było fajnie. Robiliśmy właśnie różne zdjęcia i niektóre ujęcia naprawdę wyglądały epicko i nie mogę się doczekać już takich efektów końcowych. W ogóle ta siłownia bardzo mi się podobała. To jest Training Lab w Warszawie, to my chyba jesteśmy gdzieś na Pradze i To jest taka siłownia stricte pod crossfit, bo tam nie ma żadnych innych takich maszyn, tylko właśnie są takie typowo crossfitowe rzeczy i super to wyglądało. Bardzo żałuję, że nie ma takiej siłowni we Wrocławiu pod kątem wizualnym, przynajmniej nie kojarzę. Zobaczcie, jak fajnie udało mi się rozpuścić kępki. W ogóle ich nie ciągnęłam, tylko po prostu mi powypadały. Więc teraz zmyję, umyję żelem. Mam w ogóle taki żel z Irlandii, bo wzięłam różne próbki i wszystkie mi się pokończyły. To jest taki standardowy żel, nic specjalnego, ale jak już mam próbkę, to korzystam. No dobra, i skóra jest już umyta, czyściutka, więc jestem <laughs> przeszczęśliwa. Ale teraz chcę Wam właśnie pokazać nowość z Eenie Meenie w ramach naszej stałej współpracy. Jest to ich nowy peeling enzymatyczny dniowy. Widzę, że muszę w ogóle go otworzyć, dlatego że ja używałam wcześniej opakowanie, które dostałam do testów i ono było w trochę innym um, opakowaniu, więc po prostu wzięłam to nowe tutaj, żeby Wam już wszystko pięknie, ładnie pokazać. Więc to jest peeling dniowy enzymatyczny Eenie Meenie, więc od razu możecie się domyślać, że jest to produkt, który też świetnie się sprawdzi dla cer wrażliwych. Można ten peeling stosować w ciąży i można go stosować przy kuracji z retinalem slash retinolem, jeżeli macie już wyrobioną chociaż trochę tolerancję, ale oczywiście nie w tym samym dniu, kiedy stosujemy retinal. I jest to peeling, w którym nie ma kwasów A H A czy B H A. Mamy za to kwasy P H A, czyli glukonolakton i kwas laktobionowy. I już Wam pokazuję, jak wygląda konsystencja. To jest, słuchajcie, taka nie jakoś super wodnista maść. Może Wam pokażę w ten sposób. I jest to peeling zdecydowanie bardziej kremowy, on tutaj nie ma żadnych drobinek peelingujących, więc jest to w pełni peeling enzymatyczny. I nakładamy go na skórę na piętnaście minut i potem będziemy zmywać jeszcze wykonując masaż. Jest to peeling, którego głównym zadaniem jest po prostu oczyszczenie, wygładzenie i ujednolicenie kolorytu naszej skóry i też takie optyczne zmniejszenie widoczności porów. To jest peeling, który kompletnie nie podrażnia skóry, który bardzo dobrze ją oczyszcza i skóra po tym peelingu jest tak mega wygładzona i taka aż po prostu jak pupka niemowlaka, przy czym w ogóle nie jest przesuszona, nie jest podrażniona. I ja sobie teraz to zostawiam właśnie na piętnaście minut. Używam sobie go raz w tygodniu i tak jak już właśnie Wam wcześniej mówiłam, że staram się też oprócz oczywiście stosowania retinolu włączać jakieś takie peelingi oczyszczające, czy to kwasowe, czy właśnie takie enzymatyczne i takie ciągłe Regularne oczyszczanie skóry sprawia, że ja w ogóle nie mam takiego momentu, że czuję, że moje pory są zapchane, czy są zanieczyszczone, czy czuję nawet taką chropowatość przy demakijażu, kiedy skupiam się no właśnie przede wszystkim na nosie. I właśnie to jest za sprawą tego, że stosuję i retinal, i właśnie takie peelingi. I do tego oczywiście jeszcze takie mocne nawilżanie, odżywianie skóry i taka ciągłość pielęgnacji zapewnia mi to, że po prostu moja skóra jest cały czas w dobrym stanie. I oczywiście kiedy użyję takiego peelingu, mam efekt jeszcze takiego turbo wygładzenia, więc to jest teraz taka moja, można by było powiedzieć, że maseczka bankietowa, bo moja skóra potem będzie wyglądała jeszcze lepiej. Wydaje mi się, że to jest ten moment, kiedy mam tak najlepiej ogarniętą pielęgnację twarzy i po prostu moja skóra jest najbardziej szczęśliwa, więc czekam jeszcze, tak myślę, że z dziesięć minut będę zmywać i pokażę Wam efekt. Dobra, czas minął i teraz delikatnie sobie zwilżyłam ręce i wykonuję jeszcze taki masaż okrężnymi ruchami. I teraz sobie to zmywam. Włączyłam sobie jeszcze latarkę w telefonie, żeby Wam pokazać, jak w tym momencie wygląda moja skóra. I no i sami widzicie, jak ona jest fajnie oczyszczona. Pory praktycznie, że niewidoczne. No i bardzo ładnie to wygląda. No i jak też możecie zobaczyć, skóra nie jest przesuszona, nie jest też ściągnięta. Bardzo mi się podoba, jak to wygląda, no i skóra po prostu jak pupka niemowlaka. Więc to jest jeden z takich fajniejszych peelingów enzymatycznych, który bardzo dobrze oczyszcza skórę, ale właśnie nie podrażnia jej, nie przesusza. A pamiętajmy, że ja mam skórę idącą w stronę suchej, więc to, że nie jest ściągnięta, to naprawdę jest bardzo fajny znak. Oczywiście, że zaraz nałożę sobie takie produkty nawilżające, ale nie jest to taki moment, w którym koniecznie muszę na przykład użyć jeszcze jakiejś takiej mocnej maski nawilżającej, bo ta skóra jest tak ściągnięta i sucha, no ale jest mega gładka i mega się cieszę, że mogłam sobie dzisiaj tą pielęgnację zrobić, bo do, dosyć dużo miałam tego makijażu, więc teraz czuję się w pełni czyściutka i mogę iść spać. Linka do tego peelingu zostawię Wam w opisie i bardzo się cieszę, że kolejny produkt z Eeny Meeny tak bardzo podszedł, bo większość tak naprawdę mi się sprawdza i jestem z nich zadowolona, więc super Eeny Meeny, oby tak dalej, czekam na kolejne nowości, chociaż i tak w ostatnim czasie było ich dosyć sporo. Zrobię jeszcze resztę pielęgnacji i idę spać, a z Wami widzę się jutro. I mamy drugi dzień sesji. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu. Mega fajnie to wygląda. Ja też już jestem pomalowana. Outfit mam na razie taki jak wczoraj, czyli te leginsy flexible, top ściągany i czarny stanik. Te leginsy to jest odcień antracytowy. Jak oglądacie ten film, to cały przegląd nowej kolekcji z Gym Glamour jest już na fitdoncie, więc możecie sobie zerknąć. Dobra, teraz chyba moja kolej, więc lecę. Dobra, i tutaj mogę Wam pokazać w ogóle już w najpiękniejszym świetle makijaż.
Dzień dobry. Witamy w piątek. Idziemy do T K Maxa obczaić, czy jest coś ciekawego. I chcę zobaczyć, czy będą też jakieś ubranka dla Pluszka. <laughs> Ale on wziął właśnie, wczoraj kupiliśmy taki w Biedrze. No dobra, mówiłam, że właśnie ostatnio kupiliśmy w Biedrze ten y, sweterek, ale chcemy zobaczyć, czy tutaj coś będzie. O mamo, ale super kubek. Ja ten chcę. Ile on kosztuje? Zrobię wam przegląd świątecznych kubeczków w T K Maxie. Trzy dychy. Ten jest idealny. Ten ląduje ze mną. Jeżeli lubicie piesiaczki, jakby był Maltuś, a nie sznaucer, to bym się zastanowiła.
Tam jest śmiesznie.
O, zobaczcie, jeszcze jest taki. W środku jest fajny, też trzy dyszki.
On jest krzywy w ogóle.
No wiesz, taki urok. Ale jakie jeszcze są? Tu macie koteczki świąteczne.
Koło podbiera wszystko.
Ten jest też ładny. Pewnie też trzy dyszki. No chyba wszystkie kosztują trzy dyszki. Jest taki. Tu macie jeszcze... Eh, ten jest średni. Nie, ten, który... A, jeszcze tu jest... Bo ja lubię właśnie taki klimat tych kubków. Ten też jest te trzy dyszki. Ten w ogóle mamy w domu i też jest fajny. No ale ten to po prostu sztosik. Idziemy zobaczyć jeszcze, co jest na górze. Ale tu też widzę, że są już świąteczne zabawki dla piesków. Ale chyba nie będziemy im nic kupować, bo oni i tak nie bawią się takimi zabawkami za często. Zobaczcie też, jakie są świetne poduszki. Ta mi się ogromnie podoba. osiemdziesiąt złotych. Ale rok temu kupowałam taką w klimatach zielonych, więc no nie będę teraz kupowała całkowicie od nowa, ale widzę, że u osłonki. Zobaczcie, jakie fajne półeczki do łazienki. I one są po osiemdziesiąt pięć złotych. Fajnie by wyglądały, fajnie by wyglądały na um, umywalce, jak macie miejsce, żeby sobie ustawić tak swoje kosmetyki. I widzę, że też już są takie świąteczne ręczniczki. A tu są właśnie te ubranka dla piesków, ale nic ciekawego nie ma. A to, co właśnie wam mówiłam, to to, że y, ubrałam w sweterek Pluszka i on nie chciał chodzić, bo było aż tak zimno i się trząsł. Więc pomyślałam, że muszę znaleźć mu jeszcze coś cieplejszego. Chociaż ma jeszcze jedną kurtkę, ale chciałam, myślałam, że będzie coś fajnego tu. No jedyne co jest, to są takie kurtki.
No ale no nie będę. Ja wiem, że wszyscy myślą, że on jest dziewczynką, ale nie pogrążę go aż tak. Zobaczcie, że w ogóle w tym roku w Rossmannie też są te kalendarze z Only Gel i to jeszcze są na promce już. Tutaj macie siedmioelementowy. Hmm, dziwne, bo wydaje mi się, że na stronie Rossmanna widziałam, że ten właśnie dwanaście elementów też był na promce. I wydaje mi się, że w ogóle on rok temu był dużo tańszy.
To jest to, co był taki szał rok temu.
Tak, tak, właśnie jestem zdziwiona, aż że w tym roku jeszcze są. Widzę, że są też kąpielowe i widziałam, że są z herbatką, ale tutaj już z herbatką nie ma. Więc yy, nie wiem, czy bym chciała szukać, czy po prostu yy, będę kupować takie gotowe, bo wtedy wy też możecie sobie je kupić. A jak sobie kupię kalendarz, to wiecie, nie kupicie sobie. Więc yy, ja tutaj ogólnie przyszłam po kosmetyki Znam, bo mogłyby w końcu się pojawić. O, i dam wam znać, że też te sera z Eveline są na promce. To jest naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i zobaczcie, że kurczę, dalej nie ma. Widzę, że jest, chociaż nie wiem, to nie, chyba nie jest ten puder. Gdzie są te nowości? Na pewno jest mgiełka i ja już ją kupiłam. Też nie wiem, czy to akurat ta. Miał być balsam. No ale nie ma nic. I w ogóle strasznie dziwnie to wyszło, bo przecież oni już zaczęli promować te rzeczy od dawna. Powiedziałam, że z półtora miesiąca, a tych rzeczy dalej nie ma stacjonarnie. I już jestem po treningu, co widać po załączonym obrazku, ale właśnie zrobiłam drugi trening w tym tygodniu. Żałuję, że właśnie w tym hotelu w Warszawie, w którym byliśmy, nie było siłowni, bo bym poszła, ale wczoraj byłam, robiłam full body, dzisiaj góra ciała i myślę, że jutro zrobię sobie wolne, właśnie Alan mi nalewa wody do białka, więc piję białko, wracamy na chatę i będę edytować ten film do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. W ogóle widziałam właśnie, że jesteście zadowoleni z tego, że w środę też pojawił się vlog, czyli w sumie ostatnie cztery filmy. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, to były vlogi, ale myślę, że chciałabym też troszeczkę więcej zacząć ich nagrywać, no i też wrzucać, więc czasami będą daily vlogi, czasami właśnie będą takie tygodniowe vlogi. Dajcie znać, co tu myślicie, no w sumie zaraz będziecie mieć wręcz przesyt vlogów, dlatego że zaraz zaczyna się vlogmas. Już? I mam nadzieję, że one też Wam się spodobają, więc kończę. Widzimy się w poniedziałek w nowym filmie i do zobaczenia. Pa!